Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja jeszcze taka jestem sotę, bo pomyślałam sobie, że najpierw wezmę i wrzucę pranie. Tak, muszę się za to wziąć, ale dobra, tyle jeżeli chodzi o mój komentarz. Kolejną rzeczą, którą muszę zrobić, to na pewno umyć włosy, bo dzisiaj mam spotkanie po południu, więc muszę w miarę wyglądać. Tak czy inaczej, kochani, Was zapraszam oczywiście do oglądania. Zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy. Ostatnio powiem Wam, że robiłam porządki w tych moich pościelach i prześcieradłach. No i niestety, ostatnio wiecie co, spałam często w takich czerwonych piżamach i się okazało, że pofarbowało mi jedno prześcieradło od tej piżamy, więc musiałam sobie kupić nowe. I tutaj tak wzięłam, zamówiłam sobie dwie sztuki. Mam nadzieję, że ono będzie dobre. Dwie sztuki białego prześcieradła w 100% z bawełny. I akurat mam rozmiar 160 na 200. Powinno być ok. Prześcieradło z gumką. Wiecie co, zaraz otworzę i sobie sprawdźmy jakość. Zaraz bym wrzuciła do prania. No muszę przyznać, że jest bardzo takie fajne, mięciutkie, delikatne. Tak, zdecydowanie. Także zaraz wkładam te dwie sztuki do prania. A że będę miała niebawem gości, no to więc nowe prześcieradło idealnie będzie się nadawało. Zresztą te, które mam, bo mam jeszcze dwa prześcieradła i one są w dobrym stanie, ale tak jak mówię, jednego musiałam się pozbyć, więc od razu dwa wzięłam, żeby też mieć darmową przesyłkę. Nie wiem, podlinkować Wam te prześcieradła? Powiem Wam, że one nie były drogie. Czy ja mam tutaj paragon? Mam. Nie, nie mam. Mam, przepraszam. Jedno prześcieradło było za 38 zł i 70 groszy. O, tu jeszcze Wam może tak Wam pokażę. Nie wiem, czy zobaczycie cenę. Jest. A ja tak zaczynam weekend i powiem Wam, że ja nie wiem, mieszkam sama, ale mam takie wrażenie, że po prostu ktoś mi te rzeczy do prania podrzuca. Serio, bo mi się nie chce wierzyć, że co tydzień jest zawsze taka sterta. I ona... No dobra, no tutaj są dwa prześcieradła, no to trochę też robi tą objętość, ale tyle rzeczy. W szoku jestem. Dobra, biorę się za segregację i odpalamy praleczkę.
Pierwsze pranie wstawione, a ja jestem w trakcie przygotowywania śniadania. Tutaj oczywiście będzie moja ukochana zielona herbata z pigwą. Naprawdę ją Wam polecam. Wielokrotnie Wam mówiłam, że wszyscy, którzy zaczynają od zielonej herbaty, a nie lubią tego smaku, gdzieś tam się zrazili, spróbujcie sobie tej. Bigactive jest genialna. Ja ją zazwyczaj kupuję albo w Biedronce, albo w Carrefourze. No jest praktycznie dostępna wszędzie. Więc widzę, że mam ostatnie opakowanie. To teraz sobie przysypię do puszki. Więc zaraz robię też, no dalej wychodź. Zaraz też robię listę zakupów, które powinnam zrobić w Biedronce. A tutaj już mam grzaneczkę. Z żółtym serem, z pomidorem i tutaj mam takie podprażone pestki słonecznika, dyni, płatki migdałów. Co tu jeszcze mam? No jakieś tam siemię lniane i sezam. <clears throat> Dobra, więc kochani, bo jedną ręką to tego nie ogarnę, czekam na wodę. No i myślę, że jak już tak się prawilnie ogarnę, to ja się do Was odezwę. Ale tak, herbatę jeszcze raz bardzo gorąco Wam polecam. Bigactive. I ona jest z pigwą. I voilà, śniadanie gotowe. Jajka zaraz wyciągam sobie trochę majonezu. Herbata zaparzona, więc tylko sobie wleję do kubeczka. I tak rozpoczynam mój, no trochę późny poranek. Bo wzięłam się najpierw za ogarnianie, pokazałam Wam tą paczkę, więc od razu prześcieradło też poszło do prania. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam smacznego, jeżeli coś jecie. Widzimy się dosłownie za chwilkę. Zanim będę się szykowała, to jeszcze, moi drodzy, wzięłam i pobiegłam do sklepu, ale dosłownie, tak jak widzicie, po parę rzeczy. Tutaj jest sałata rzymska, tutaj sałata, jaka to jest, lodowa? Chyba tak. Dwa opakowania jajek ściółkowych i już tu wzięłam, otworzyłam pieczarki. Jakoś miałam ochotę na te, wiecie, na te ciemne. I szybki przegląd tego, co kupiłam. Układam to wszystko do lodówki i biegnę się szykować. To znaczy najpierw umyć włosy, makijaż, no i cała stylizacja. Także zaraz Wam się pokażę. A jajka jeszcze są, nie zjadłam ani jednego. I co, moi drodzy, ja już tak, makijaż sobie zrobiłam. Bardzo fajne nowe rzęsy przykleiłam, więc cieszę się od razu. Wzięłam, wrzuciłam do koszyka kolejne 4 sztuki, znaczy 4 takie zestawy. Włosy umyte, jak widzicie, więc zaraz muszę sobie je wziąć i porządnie rozczesać, ale najpierw oczywiście będę musiała dać te wszystkie produkty, które kocham. Ostatnio Wam Polecałam. Dobra, wiecie co, już nie będę machała tymi włosami, idę się ogarniać. Ostatnie pranie już mi się pierze, więc przyjdę do Was ze stylizacją. Nie wiem, czy to będzie końcówka już tego vloga. Na pewno będę go montowała, jak wrócę. Ale mówię, jeszcze Wam się pokażę w tej stylizacji. Jeszcze nie wiem, co chcę dzisiaj ubrać. Jakoś tak, wiecie, no wychodzę na zewnątrz, więc będę musiała na pewno ubrać się troszkę cieplej, bo niestety, ale pomimo tego, że my mamy piękne słoneczko, to temperatura troszeczkę taka jest niska i jak zawieje, to czuć takim chłodem, takim zimnem. Dobra, kochani, idę ogarniać te włosy. No, ale powiem Wam, że bardzo, bardzo się cieszę. I makijaż serio wyszedł mi bardzo ładny. Już jestem ogarnięta, włosy jeszcze trochę wilgotne, ale tak. Zaczynam od biżuterii. To są te kolczyki złoto-czarne, bardzo delikatne, znaczy delikatne, jeżeli chodzi o ciężar, więc dlatego je tylko założyłam, żeby, wiecie, nie obciążać sobie uszu. Biżuteria. Wszystko jest z temu. Ten pierścionek, ta obrączka czarno-złota, ona jest troszeczkę mi za duża, więc dałam sobie tę drugą z cyrkoniami. Przepięknie to duo wygląda i wyobraźcie sobie, że ta sukienka, którą mam na sobie, również jest z temu. Tak, zaraz Wam pokażę w całej okazałości, jak ona wygląda. Jeżeli chodzi o zapach Lulu Cacharel. Tak, dziś chcę sobie dodać takiego, co zawsze mówię, jak mam na sobie Lulu Cacharel, że ja wtedy potrzebuję odrobiny luksusu. Więc dzisiaj luksusowo. Jeżeli chodzi o buty, postawiłam, wiecie, na takie zwykłe lakierki. To nie jest wysoki obcas, ale są piękne. Ja je kiedyś kupiłam na Zalando marki Anny Field. Spójrzcie, pięknie wyglądają. Ja zaraz je założę, to Wam pokażę Wam w oddali, jak cała stylizacja wygląda. Powiem Wam, że już będę musiała znów włosy farbować, niestety. Torebkę też mam starą, bo kiedyś czaiłam się na Valentino, taką, wiecie, malutką do ręki. Co prawda ona ma pasek, normalnie można ją, wiecie, nosić przez ramię. Niemniej jednak tak na nią polowałam, polowałam. Kiedyś powiedziałam, jak będzie na fajnej promce, kupuję. Zrobię sobie sama od siebie, dla siebie prezent. I mam. A jest to taka przepiękna torebeczka matowa i ten napis, no niby jest taki trochę, wiecie, no widoczny, ale chciałam, żeby właśnie był za bardzo nie rzucający się w oczy. Tak do ręki będzie wyglądała, myślę, idealnie. Do tego oczywiście te moje ostatnie też kupione na temu okulary czarno-białe. Już Wam pokazuję. Ja wiem, że może to ze złotem mało się będzie komponowało, ale uważam, że No myślę, że fajnie będzie to wyglądało, co? Co wy na to? Dobra, kochani, muszę przestawić kamerę i Wam się pokażę w całej okazałości. No dobrze, moi drodzy, tak wygląda sukienka. Ona, jak widzicie, jest za kolano. Bardzo fajna, taka dopasowana. I myślę, że bardzo fajnie będzie to wyglądało. Włosy będę miała rozpuszczone, nic z nimi nie robię. Nie chce mi się nawet, powiem Wam szczerze, ich układać. Ostatnio mnie tak denerwują te moje włosy, więc powiedziałam, koniec, koniec. Nie chcecie współpracować, to ja się Wami nie przejmuję. Więc taka jest moja stylizacja na dzisiejszy popołudnie, wieczór. No to jest taki, wiecie, powiedzmy półformalny obiad. I teraz obniżę kamerę i Wam pokażę buciki.
Ok, buty się prezentują w ten sposób. Mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieli bardzo, bardzo dobrze. No jest trochę chłodniej, więc musiałam założyć te grubsze rajstopy, bo ja marznę. Niestety ja bardzo szybko marznę. Więc tak, moi drodzy, taka stylizacja na dziś. To one są bardzo wygodne. Nie wiem, czy one jeszcze są na Zalando, więc jak będą i nie zapomnę podczas montażu, to Wam je podlinkuję. Ale wiecie, że Anna Field ma bardzo fajne dodatki, więc ja często też kupowałam ich torebki. Niektóre torebki z Anny Field są u mnie na Vinted, więc jeśli kogoś interesują, to wiecie, co macie robić. Dobra, kochani, to co? Chyba będziemy się żegnać.
Kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Z całego serca Wam dziękuję za wszystkie komentarze, subskrypcje i za to, że jesteście ze mną. Zapraszam Was oczywiście również na mojego Instagrama. Wszystkie potrzebne dane kontaktowe macie na dole w opisie. A tymczasem, kochani, dziękuję pięknie. No i co? Do następnego. Ciao!